Wykonujemy wszystkie rzeczy związane ze żniwami, więc koszenie, wożenie słomy. Teraz znalazła się luka na odstawę, robimy wolne miejsce, bo jutro mamy zamiar kosić pszenżyto. Chcemy wywieźć rzepak. Cześć Edwardzie, witam pana kolegę. Dzisiaj odstawiamy rzepak na składowanie, ponieważ cena, którą oferuje, jest według nas jest za niska, a w związku z tym, że jest zawartość oleju poniżej normy, prowadzimy negocjacje z kontrahentem, że faktycznie możemy wynegocjować cenę nawet 1550 zł. Co prawda ona jest niższa niż w tych rekordowych okresach, ale jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, no to jest jedna z cen, powiedzmy, w cudzysłowie przyzwoita do tego, co inni kontrahenci oferują.
Który został zaschnięty, jego wegetacja została mocno skrócona. I w tym takim brązowym, czerwonawym nie ma zawartości dużo oleju. W tym czarnym oczywiście jak najbardziej, nie? Dlatego te rzepaki w tym roku są bardzo drobne. Teraz czekamy po zwaleniu, po rozładowaniu przyczepy z rzepakiem. Czekamy na wagę, wjeżdżamy na wagę, tarujemy się i wracamy na gospodarstwo. Jedziemy, kombajn chodzi, czeka już na nas, musimy ładować pszenicę. I tak do godziny 11 myślę, że dzisiaj skończymy to. Każda analiza jest opieczętowana tak zwaną próbą żelazną. Tą próbę należy przechowywać przez pół roku. Jeżeli wyniki, bo to jest na składowanie, i wtedy możemy sobie te wyniki porównać. Jeżeli coś się nie zgadzało, bo z jednej strony mamy dokonaną analizę, a tutaj mamy tak zwaną próbę żelazną, którą ja mam jedną próbkę i kupujący ma drugą. W razie kwestii spornych oddajemy do niezależnego laboratorium i laboratorium rozstrzyga, jeżeli oczywiście jakiś byłby spór, nie? Co do jakości.